Dobra, jesteśmy już na komisie. Kurde. Teraz...
Tak, tak, tak.
O, dobry?
Dobry, witam, cześć. Cześć, cześć.
Dobry, czekaj, zgaszę. Cześć.
To pan tu stanie albo... O, dobra, no, cześć, cześć.
Cześć. Proszę pana.
Pan do komisu, czy pan na złom oddać?
Ja do komisu.
Dobra. Okej, no to kurde, no to zapraszam w takim razie.
No to dziękuję.
Mogę zaproponować takiego Mercedeska. Rocznik 89.
Dobrze, a jaka cena?
Silnik 1.9 diesel, 115 koni, z tego co pamiętam. Cena 4000.
O kurde, to mnie nie stać. Dobra. Pan coś taniego ma jeszcze? Bardziej taniego.
Taki Polonez. 1500. Rocznik 79 z tego co kojarzę. Cena 3500. Tutaj te dwa maluszki.
Dobrze, a był...
Za tego to jest rocznik 88 z tego co kojarzę. On jeszcze na czarnych blaszkach.
Nie widzę.
Tylko panie, bo pan tu widzi, że ten lakier nie jest idealny, nie?
No, troszkę schodzi.
Schodzi, ale to proszę pana, pan to wypoleruje i będzie luks.
Dobrze. A cena?
Za tego chcę 3200.
Dobrze, a ostatni?
No, ostatni będzie troszkę tańszy. Tutaj ma jeszcze taki dołożony spoiler.
O, zapowiada. O, widzę, że hak jest, to się przyda.
Taką lotkę. Tak, hak ma lotkę. Mocniejszy silnik, to jest ta 650, tu jest, a tu jest też taka sama.
O.
Tylko że wie pan, ten jest starszy, będzie bardziej rdzewiał, nie? Tu ma jeszcze bagażnik dachowy, także na morze idealny.
O.
Tu takie ma nawet, proszę pana, takie alusy ma nowe założone.
Właśnie, właśnie widzę.
No.
O. Już na wsi się można pofleksować.
Tak, powiem panu, że on, proszę pana, on był pod kocem trzymany.
O kurde.
O, stoi.
O, maska była ten, inna, czy...
Wie pan co, tak. Bo wie pan co się stało? Ja żem jechał w nocy, nie?
No.
Nie zauważyłem drzewa, wpierdzieliłem się w drzewo, nie?
Aha. Właśnie, kurde.
I maska była tutaj wgięta.